piątego czerwca jest sto pięćdziesiątym szóstym dniem w kalendarzu. Do końca roku pozostaje dwieście dziewięć dni. Imieniny obchodzą Waleria, Bonifacy i Igor, ale także Zenaida, Hildebrand i Nikanor. piątego czerwca przypada Światowy Dzień Środowiska, łączony też ze Światowym Dniem Ochrony Środowiska, ustanowionym przez O N Z na konferencji sztokholmskiej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku i obchodzony corocznie w ponad stu krajach świata. Święto ma przypominać główne i ciągle aktualne hasła konferencji dotyczące zgodności rozwoju cywilizacji z rozwojem ekologicznym otaczającego świata. piątego czerwca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku po raz pierwszy wystawiono obraz Panorama Racławicka autorstwa zespołu artystów pod kierownictwem Jana Styki i Wojciecha Kossaka. Olejny, cykloramiczny obraz przedstawia bitwę pod Racławicami z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku, jeden z epizodów insurekcji kościuszkowskiej. Początkowo dzieło wystawione było we Lwowie, po drugiej wojnie światowej wraz z częścią zbiorów Ossolineum trafiło do Wrocławia. piątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w Skotnikach koło Łęczycy urodziła się Barbara Brylska, aktorka filmowa i teatralna, absolwentka Wydziału Aktorskiego Łódzkiej Szkoły Filmowej. Popularność artystce przyniosły role Kamy w filmie Faraon i Krzysi w Panu Wołodyjowskim i Przygodach Pana Michała. W latach siedemdziesiątych była popularną amantką w filmach radzieckich, bułgarskich, niemieckich i czechosłowackich. W tym okresie uchodziła za symbol seks-bomby polskiego kina.